Witam Was, panny. To jest dla Was czytanie na październik 2023. Zobaczmy, co się u Was będzie działo. Już mi tutaj coś chce wypaść. Sytuacja czwórka kijów. Wyzwania. Dwójka pucharów i paź mieczy. Co jest u podstawy tej sytuacji? Co jest przyczyną? Ok, dwie karty. Królowa Pentakli i siła. Przeszłość. Ósemka pucharów. Co macie w głowie, panny? Do czego dążycie? Rycerz Pentakli. Co nadchodzi? Najbliższa przyszłość. Umiarkowanie. Wy w tej sytuacji sprawiedliwość. Co się dzieje dookoła? Król Pentakli. Czego nie widać? Dziesiątka Pentakli. Ok, jeszcze jedna karta. Pustelnik. I potencjalny wynik. Siódemka Pentakli. Ok. Pod spodem mamy Królową Pucharów. No dobrze. Fajny miesiąc. Widać tutaj dużo zasobności, bogactwa, bogactwa w ludzi <laughs> i dużo jakichś radosnych wydarzeń. Pokazuje się tutaj cała rodzina. Mamy królową Pentakli, Twoją energię, króla Pentakli, więc para, rycerz Pentakli, wspólne przedsięwzięcie bądź dzieci i kierunek, jaki te dzieci, w jaki kierunek te dzieci popychamy wspólnie. I wyzwaniem jest tutaj, myślę, jednakowy sposób myślenia albo dogadanie się. Może być tutaj potrzeba postawienia Trochę sytuacji może nie ostrzej, ale bardziej stanowczo. Bo ja mam wrażenie, że ta sprawiedliwość, która się tutaj pokazuje jako Twoja karta w tej czwórce kijów, nadaje bardzo taki konkretny kierunek. Sprawiedliwość mówi o sprawiedliwości, o sprawiedliwym podziale. Są to również ważne decyzje, które przywracają równowagę. I one są na podstawie pewnych faktów, zbadania sprawy. Mogą również tutaj mówić o jakichś ważnych podpisach, umowach, kwestiach prawnych, ale myślę, że trochę w tym miesiącu stawiacie na swoim. Natomiast te karty pokazują mi, że wiesz, dokąd idziesz i to jest dobra droga, bo mamy Twoją kartę panny, czyli pustelnika. I pustelnik oświetla to, za czym tęskni, to, do czego dąży. I ma tą dziesiątkę pentakli, więc Twoja droga jest właśnie ku takiemu wspólnemu dobru, zbudowaniu majątku, zbudowaniu szczęścia całej rodziny, zbudowaniu również zasobności, z której będą czerpały pokolenia. No i mamy tutaj całą okazałość. Tu mogą być jakieś szersze inwestycje, sprawy dotyczące dzieci, takie poważne jak wybór jakichś szkół albo wybór kierunków. I myślę, że cały sęk w tym, że możesz nie do końca się tutaj ze swoim partnerem zgadzać. Co do jednego, tak jakby jednego sposobu myślenia, albo komunikacja może nie do końca tutaj, może szwankować ta komunikacja, bo ten paź mieczy mówi o drobiazgowości, o badaniu jakby podwójnego dnia, patrzenia ze szczegółami wszędzie. Jest to również komunikacja. Ta karta również może dotyczyć dzieci, bo paź się też pokazuje jako dzieci. No i ta dwójka pucharów, ci partnerzy, którzy są tutaj, w tym sukcesie, w tej szczęśliwej rodzinie, która mówi tutaj o czwórce kijów, no jednak ta komunikacja, czy jakaś może sprzeczka, bądź jakieś dokumenty mogą tutaj być problematyczne. Ale Być może po prostu źle to formułujesz, panno, i źle to przedstawiasz swojemu partnerowi, bo troszkę te postacie, oni są do siebie dobrani, bez dwóch zdań. To jest para, która świetnie razem współpracuje, ale zobaczmy, że te skupienia tych postaci są trochę inne. Królowa Pentakli ma oczywiście tutaj zasobność pięknego ogrodu dookoła siebie, ale ma również zwierzątko, co mówi o tym, że ona umie dbać o swoich, jest troskliwa, jest praktyczna, zaradna, ale też ma ten wymiar tak jakby troski o innych, o tych, którzy są od niej zależni, tak? Natomiast król Pentakli jest totalnie skupiony, <laughs> właśnie zwłaszcza w tej talii, na tym pieniądzu, wielkim pieniądzu, który ciąży mu na kolanach, jakby jest tutaj głównym jego punktem skupienia. Więc myślę, że możesz, i trochę tutaj jest takiej mądrości panny, szczerze mówiąc, możesz szerzej widzieć majątek jako mądre, na przykład wykształcone dziecko, albo widzieć, że nie trzeba jakby tylko odkładać, trzeba inwestować na przykład w edukację językową jego. Okay? Natomiast twój partner może mieć trochę inne poglądy i ta komunikacja pomiędzy wami może właśnie być tutaj problematyczna, albo trzeba to logicznie przedstawić za i przeciw, bo paź mieczy mówi o konkretach, ale to też jest taki pyskaty nastolatek, który myśli, że wszystko wie najlepiej i on jest bardzo inteligentny, ale nie ma też trochę doświadczenia. Więc tu może być troszkę właśnie z tą komunikacją. No ale dwójka pucharów jest i oni dobrze wiedzą, do czego dążą, zgadzają się. No ewidentnie mamy tą parę, która jest dopasowana. I podstawą znowu ta karta siły mówi o tym, że to kobieta kontroluje tą bestię. I to jest świetna karta, która mówi o wytrwałości. Znowu mamy to zwierzątko, prawda? I o opanowaniu sytuacji, niezłomności, cierpliwości, spokoju, mimo prawda, jakiegoś czasem nieprzychylnych czasów. Także to jest ładna energia, zwłaszcza dla kobiet. I ta karta mówi o tym, że to szyja kręci głową, tak? I to szyja decyduje, w którą stronę głowa się obraca. I to jest tutaj podstawą i czuję się, że jakby panna wie, gdzie tutaj prowadzić wszystkich i gdzie tą głowę obracać. Natomiast ta sprawiedliwość jakby podbija tą decyzyjność albo pokazuje dosyć mocno, na czym ci tak naprawdę zależy i dosyć Może w takiej formie ultimatum, jaka decyzja powinna być podjęta, ok? I to jest dosyć stanowcze. Jakie są dążenia? No, mamy rycerza pentakli, więc jakby król i królowa wysyłają swojego posłańca, wysyłają swojego rycerza. Rycerz pentakli mówi o długim zaangażowaniu, długie lata, o nowym przedsięwzięciu, które ma być spokojną inwestycją, spokojną podróżą, która będzie się powoli budowała, bez ryzyka. No to również może być ważne właśnie decyzje dotyczące jakby tego posłańca, czyli tego dziecka w całym tym żywiole i w tych figurach właśnie monet. Co nadchodzi? Nadchodzi, myślę, jakaś negocjacja. Jeszcze zobaczmy, że przeszłość już pokazuje tą drogę, wyruszenie naprzeciw dwójce pucharów, tak? To, czego szukamy, to, co musi być uzupełnione, co jest teraz wyzwaniem. Więc droga już jakby się przed nami otworzyła, już A zostało powiedziane, teraz trzeba powiedzieć B. I mamy tą negocjację, bo umiarkowanie mówi o tym, że musimy do tego wspólnego przelać trochę z mojego i trochę z twojego. To przelewanie tych dwóch pucharów mówi o wypośrodkowaniu, o powrocie równowagi. I ta znowu przychodzi taka anielska energia cierpliwości, harmonii, rozmowy. Tu, jeżeli mówimy o tym związku, to on świetnie pokazuje takie przyjacielskie również podejście. Umiarkowanie w ogóle dla mnie w związku pokazuje wielopoziomowość. Jesteśmy i kochankami, i przyjaciółmi, i świetnie się rozumiemy. Jest tutaj harmonia i niewłażenie również w sobie w przestrzeń, nie kłócenie się i takie tolerowanie również swojej inności. Bo pamiętajmy, że na karcie umiarkowania chodzi o to, żeby połączyć dwie energie, które są sobie przeciwstawne. Więc negocjacje są, myślę, uspokojenie również atmosfery. Zawsze jak ta tęcza się pojawia na karcie, to zwiastuje właśnie taką anielską energię harmonii. Także myślę, że jest tutaj rozmowa i próba znalezienia jakiegoś wspólnego środka. I mimo tego, że właśnie zaczynamy dosyć ostro, mając na uwadze oczywiście Jakiś konkretny plan, być może konkretny dokument, który trzeba podpisać albo stworzyć i przywrócenie harmonii i równowagi. Natomiast jakby jest to trochę za ostro, <laughs> ok? Chodzi o to, żeby te dwa puchary pomieszać, prawda? Intencje obydwu stron i coś wspólnie wyklarować, prawda? A nie rozkazem tak jakby sądu. <laughs> Ok? Więc są tutaj jakieś negocjacje i załagodzenie tej sytuacji. No czego nie widzisz? No trochę jak wypadły te karty, to miałam ochotę powiedzieć, że panna szuka tego, co już ma. <laughs> Ale te karty bardzo ładnie pokazują, że masz swoją drogę, dobrze wiesz, gdzie idziesz, bo pustelnik podąża za głosem serca i ta lampa to jest jego wewnętrzne światło, które go prowadzi. No i gdzie to prowadzi? No do dziesiątki pentakli, więc szczęśliwej rodziny na pokolenia, dobrych inwestycji, w trosce również o to, abyśmy mogli się opiekować wszystkimi. Także myślę, że droga jest właściwa. Trzeba tylko tutaj dobrze to zakomunikować swojemu partnerowi, żeby jakby sytuacja była zrozumiana i zrozumiany Twój punkt widzenia. Jak się sprawa kończy? No mamy siódemka pentakli. Dla mnie jest to karta podtrzymania jakiejś inwestycji. Tu widzimy, że plony już są widoczne. Czasem siódemka pentakli mówi o zainwestowaniu w coś, co opłaci się za jakiś czas, ale warto jakby w to się zaangażować, warto w to wejść, warto włożyć w to pracę, więc mam wrażenie tutaj, że jakby zrozumienie dlaczego, jakby gdzie mamy być na końcu, mamy być tutaj, jest dokonane, tak? Czwórka kijów może również mówić tutaj o wesołych jakichś rodzinnych uroczystościach, śluby, powiększenie rodziny, zaręczyny, także fajna atmosfera, wesoła i radosna, świętowanie urodzin i gdzie możemy tak naprawdę namacalnie poczuć, że mamy bardzo takich kochających nas ludzi dookoła. No i ta siódemka pentakli mówi o tym, że będziemy w to kontynuować, wkładać pracę. Pod spodem mamy tą królową pucharów, jest to jakieś marzenie, jest to troskliwość, zaangażowanie.
I taka karta matki, <laughs> ok. No dobrze, zobaczmy, co Ci tutaj tarot radzi. Zanim jeszcze rozłożę karty, chciałam Was, panny, zaprosić na mojego Instagrama i Facebooka. Będzie tam trochę różnych treści takich tarotowych i jak interesuje Was, co tarocistka robi na co dzień, to zajrzyjcie tam. Okej, coś już nam tutaj wypadło. Mamy dwójkę kijów, czyli zaskoczenie, prawda? Zaskoczenie dziecko, tu może się coś takiego okazać. Nowa sprawa, as pentakli, ok. Wieża, znowu zaskoczenie. Czyli coś nagłego, co się tutaj pojawia i nie do końca, no i rycerz kijów. No, mam wrażenie, że jest tutaj jakiś nowy kierunek bądź nowa inwestycja, coś, co jest dosyć zaskakujące, nowy jakiś potencjał. I no, te karty mówią o tym, że no, na pewno to się pojawiło w jakimś sensie nagle. Pokazuje się również jakaś droga i mogą tutaj również być tak, może być taka sytuacja, że obawiamy się, gdzie to tak naprawdę idzie. I myślę, że trzeba się chwilowo zatrzymać, żeby podjąć taką decyzję, bo całe zamieszanie może wynikać z tego, że jest to dosyć nagle. Tak, ta dwójka, jakby te dwie karty jakby pozytywne mówią o tym, że jest jakieś nowe przedsięwzięcie. Rycerz kijów dla mnie w tym momencie mówi o takim powrocie do domu po jakichś wojażach, ale te dwie karty, które są, ta dwójka kijów i wieża, mówi o tym, że coś spadło nagle, coś spadło nagle i jest zaskoczenie, że trzeba coś podjąć, coś zadecydować, ale być może trzeba to właśnie przedyskutować, tak? Bo jakby no mam wrażenie, że będą tutaj jakieś negocjacje, dyskusje, próbę przywrócenia jakiejś równowagi, ponieważ ta nowa rzecz trochę tak jakby spadła i wymaga szybkiej reakcji, ale myślę, że tej szybkiej reakcji tutaj nie będzie. Jest jakiś pierwszy tylko krok, trochę nerwowy, a jakby wszystko tutaj uspokajamy, tak? No bardzo ładny miesiąc Panny. Myślę, że to wszystko. Pozdrawiam. Widzimy się w przyszłym miesiącu.